Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na Komecie, a bohaterem bitwy jest sante_Paulus. Człowiek znany z tego, że jest znany, stara wyga forumowa. Jeżeli ktoś go nie zna, trudno, bo jego, bo tożsamość jest okryta tajemnicą, chyba nadal. W każdym razie kiedyś była. <laughs> O, tak, tak. No właśnie, właśnie, to jest słynny celebryta. Także witamy na kanale. No i żegnamy. Także tyle z tego nagrania. <laughs> Okej. Taka tylko wstawka miała być. I więcej bitwy nie będziemy pokazywać, bo nie warto. <laughs> Dobra, jest Eber, jadący po artylerię chyba. Może taka misja. No i nie wiem, czy uda mu się wyjąć artylerię. W każdym razie, jak będzie strzelał e, sante_Paulus tak bardzo, tak mocno, tak wspaniale, to, to artyleria nasza padnie. No i padła, ale nie od Ebera, tylko od wrogiej artylerii, także po spocie, a nie w ogniu bezpośrednim. Okej. Nasz bohater splutonizowany z Su sto M jeden, no ale plutonowy pojechał gdzie indziej na mordownię, że to jest taki pluton symboliczny, wirtualny, można powiedzieć, bo praktycznie współpracy nie ma. Tak, także to jest pluton taki adeptowski troszeczkę. Każdy rozłazi się w swoją stronę. <laughs> Okej, okej. I mamy krzaczki, czyli, czyli też coś w stylu adepta, czyli chowanie się na trzeciej linii, w krzaczkach, za skałkami, ale nie, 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 nie. Z przodu mamy Ebera, więc wiemy, że jest czysto. No i można się ruszyć. Mamy gąsienicę, więc się ruszamy. Okej. Delikatnie. Tutaj mamy nawet krzaczki jakieś, może nawet drzewko. I mamy czterdzieści pięć T P. I mamy Isa. Isa, którego warto wykończyć. Warto wykończyć lufę, tylko czy on się na nas nie patrzy? Też tak może być. No właśnie nie bardzo widać. No i tak, ta ostatnia pestka, czy tam, czy tam obraca się w naszym kierunku? Au, ale w plecy zarąbał od T dwadzieścia osiem i jeszcze artyleria. No i ten na... A, i następna artyleria. Ten nawrót taki dość ryzykowny, bo mimo wszystko coś obok tego T dwadzieścia osiem może już stać. W tamtym kierunku właśnie coś więcej może stać. Także sporo szczęścia chyba. O tak, właśnie, zobaczcie, jest T czterdzieści trzy. Być może jeszcze coś więcej, skoro ten T czterdzieści trzy tak odważnie wyjeżdża, znaczy, że ma jakieś dodatkowe wsparcie, nie tylko T dwadzieścia osiem. I nasz bohater bohatersko zakampił się znowu w krzaczkach. Jest, patrzcie, Super Hellcat. Jest, są krzaczki, są krzaczki. I teraz oczekiwanie, czy przeciwnik wyjedzie? No nie wiem, byłby troszeczkę nierozważny, gdyby wyjechał. No, ten T czterdzieści trzy próbował wyjechać, stracił jedną trzecią H P, więc raczej przeciwnicy na razie się z tamtego miejsca nie ruszą. Także próżne nadzieje i chyba trzeba zawrócić do obrony bazy. Artyleria nam padła, żadna strata. No już dwie żadne straty mamy, jeżeli chodzi o artę. A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć jedzie po naszego E B R-a? Być może. Warto by go uratować. Ten E B R co prawda na razie tak średnio aktywny, ale wiadomo, mało ma H P. No i tak, i Sante Paulus tutaj na auto aimie, no tak, A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć, jeszcze się wychylać kadłubem, tak. No, na wieżę spróbuj grać, nie, nie, wieża, no cóż, no cóż, dziurawa jak ser szwajcarski. Ogólnie to jest, ten czołg to jest relikt minionych czasów. W dzisiejszym wocie on nie ma racji bytu, brzydko się zestarzał. Fajny, dość ładny, kanciasty czołg, natomiast no, w porównaniu do tego, co teraz wychodzi, co się pojawia, to ten czołg stracił rację bytu. Kiedyś chociaż mobilnością nadrabiał, że o, taki czołg fajny, taki mobilny, no ale działo za sto czterdzieści walące. No ja wiem, jeżeli ktoś nie zwraca na ciebie uwagi, jak ten Emil pierwszy, to wtedy, wtedy można mu kuku zrobić. No ale siódmy tier, sto czterdzieści osiem przebicia, dwieście osiem na goldzie, z taką, z taką alfą to trochę słabo. No i czekamy na strzał od artylerii, ale artyleria troszeczkę inaczej ustawiona. I zobaczcie jeszcze, jak, jak te pociski lecą. No ja wiem, że to jest bardzo duże zbliżenie, ale mimo wszystko takie loby troszeczkę. Te pociski nie są jakoś mega szybkie. Także jakby to był taki przecinak, taki Dwa machy. Dwa machy. To wtedy tak, to wtedy to działo może by się sprawdzało. A tak, to tak średnio z tą celnością, trochę jak Cromwell. <laughs> O, o. Ale dobra, T dwadzieścia osiem można skroić, jeżeli będziemy trafiać, jeżeli R N G będzie na to pozwalać. No tam w cycki go, w cycki go, no tam wiem, no wiadomo, no. No, wiadomo gdzie są weak spoty, tak, tak. Tylko amunicja się kończy. Lepiej chyba załadować golda, a zresztą, zresztą już właśnie. Zwykła amunicja wyszła, poszła sobie, więc ten T dwadzieścia osiem, o tak, już wykończony przez artylerię. Ostatnią artylerię, jaką mieliśmy. No i dobra, T trzydzieści cztery w ataku. Ogólnie tutaj się sprawa wyjaśniła. No, wyjaśniam, wyjaśniam, że się wyjaśniła, ale w jaki sposób to nie wiem, byłem zorientowany tutaj na naszego bohatera. Tam musiały się dziać dantejskie sceny. W każdym razie T trzydzieści cztery się przedarł, a Sante Paulus się skrada. Skrada się, ale mu się nie, nie dziwię mu się, bo, bo mówię, ten... O, drzewko się przewróciło. Widzieliście? Machita na drzewka. Tak, ładnie. Tam się coś przewróciło. I nie był to czterdzieści pięć T P. Raczej nie była artyleria. Więc raczej to był S T R V. Duża rola teraz w tym wszystkim naszego E B R-a. On wreszcie się ruszył. Tutaj był pasywny troszeczkę na środku, nic nie spotował, może jakiś damage robił, nie wiem, zobaczymy po bitwie. czterdzieści pięć T P schowany, nie można go zdjąć. Ale jak skoro się teraz ruszył, a S T R V jest w pobliżu, pobliżu Sante Paulusa, naszego celebryty, to powinien wyjechać i zaświecić może artylerię, cokolwiek zrobić. Tak, pierwsze krzaczki. Mamy stan oblężenia. Przeciwnik jest oblężony na swojej bazie. My jesteśmy oblężeni na dziewięćdziesięciu procentach mapy. Tak. I sześć minut później. <laughs> A może i nie. No, wracając jeszcze do Cometa. Dobre wyniki na Komecie chyba już odeszły do przeszłości. Ta bitwa będzie naprawdę solidna, może nie jakaś znakomita, Ale, ale będzie zdjęta artyleria. Jeżeli się nie ruszy, to tak. Jeszcze jeden strzał. Okej. Już na plus. <clears throat> Także naklepać tym czołgiem parę tysiaków to już jest wyczyn. Naprawdę, naprawdę. No, to ten czołg po prostu już, już się nadaje do muzeum. Dobra, E B R mógłby się jeszcze ruszyć. Jeszcze tak odrobinkę, odrobinkę. Nasz bohater też mógłby się ruszyć właśnie do tego krzaczka. No jest tutaj czterdzieści pięć T P. Tylko czy wyjeżdżać na niego, czy nie wyjeżdżać, zależy, w którą stronę jest obrócony S T R V. Bo on gdzieś tutaj jest. I jest S T R V. Tak się lampi w naszym kierunku i zaraz dostanie chyba strzał od naszej artylerii. Nie trafiła arta. Nie trafiła. Tak. Wyjeżdżać czy nie wyjeżdżać? Na dojeździe jedna pestka, zjeżdżając po niego druga pestka. No tak się nie kalkuluje troszeczkę. Nie? Chyba żeby się obrócił całkiem w drugą stronę. Ale z drugiej strony właśnie teraz jest strzał od artylerii gąska, więc to jest czas, żeby ruszyć i zdjąć tego czterdzieści pięć T P na szybkości. Akurat szybkość Comet ma. I tu jest błąd naszego bohatera. Tak mi się wydaje. To był ten, to była ta niewykorzystana szansa, tym bardziej, że jeszcze E B R się ruszył i zaraz E B R może paść. Robi T trzydzieści cztery, też podjeżdża. Więc to jest moment, żeby czołg z największą ilością H P ruszył, zdjąć, zdjął czterdzieści pięć T P, ewentualnie przyjął ten jeden strzał, żeby lufy nam się nie powykańczały. No może i by padł ten T trzydzieści cztery. Może i tak. No ale on by padł, czterdzieści pięć T P już by nie żył. A tak nie żyje T trzydzieści cztery, nie żyje E B R, a czterdzieści pięć T P żyje nadal. Błąd, błąd naszego bohatera. Błąd w ocenie sytuacji, zawahanie, strach trochę. Strach, tak. Teraz trzeba będzie naprawiać swoje błędy. Tak właśnie. Swoje własne błędy. czternaście trzynaście. Nie będzie łatwo. Jest czterdzieści pięć T P. Teraz tak. Schować się. Oddalić. Żeby strzelić do niego i nie zostać wyspotowanym. Więc jeszcze czeka nasz bohater i tak. Chyba się udało. Tak, ładnie. I jest G W Tiger.
I przełączenie na haeki. No nie wiem, niemieckie artylerie mają to do siebie, że bywają bardzo odporne na haeki. Mają ten grubszy pancerz, no to tak gruboskórne, no. Wszystko. I naród gruboskórny <laughs> grubo mówi. <laughs> Okej. Jest powrót do, do amunicji premium. Jest S T R V. On ma ograniczoną mobilność, ale jemu wystarczy, że będzie spotował pod artylerię. On sam jest schowany, więc jemu nasza artyleria niewiele chyba zrobi. A Sante Paulus tutaj może być niemiło zaskoczony. Jedna artyleria strzeliła, ale została wykryta, podjechała zbyt blisko. I zdjąć artylerię to na pewno teraz priorytet, bo nawet strzelając się później w, w sklejce, ujuj, w sklejce z, z S T R V-em, to oberwać od dwóch artylerii, no to nie byłoby miłe i mogłoby się zakończyć porażką. No i tak, S T R V teraz, no tak, jeżeli nas przydybie, to będzie ciężko. Trzeba go zaskoczyć. Jest dwóch na dwóch. Ten G W Tiger już gdzieś za tych budynków wyjechał. Trzeba się podkraść do tego S T R V-a, przyblokować go, nie dać mu szansy obrócić się gdzieś przy skałkach. O, chłopaku, nie wiem, czy tu podjedziesz. Nie wiem, czy dasz radę. To już ze starości. O, już ze starości nie podjedziesz. Tak to jest. Weteran Sante Paulus na starym czołgu Komecie. O, taka dobrana para. <laughs> Jest S T R V. Ruszył się, bo czterdzieści sekund zostało. Musiał się ruszyć. Bo Sante Paulus by się nie ruszył. Tak, tak, dokładnie. No i tak. Strzał od artylerii. To nasza artyleria strzeliła. Jest wroga arta. I jest również zdjęta. Że szczęśliwie to się zakończyło. Nawet starczyło czasu na zwycięstwo. Przejdźmy do wyników. Padła masterka. Medal Pasucciego. Brawo. Medal wsparcia i duży kaliber. cztery tysiące obrażeń narobione. czterysta pięćdziesiąt trzy nawet. Do kronikarskiego obowiązku.
pięć fragów, tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć punkty expa. No Eber wiele nie nastrzelał. osiemset trzydzieści siedem. Spota też nie miał zbyt <laughs> wielkiego. Umarł szybko, bezboleśnie w końcówce. Także na coś się przydał, ale myślałem, że więcej zrobi. Um, jeszcze plutonowego poszukajmy. No tak, o tak, o panie, o. Dobra, ale to nie jest bitwa o nim. <laughs> O naszym bohaterze. czterdzieści pięć T P. Ładnie, ładnie nastrzelał. A tak poza tym sporo zer. U nas i u przeciwników. Okej. Dwa pojazdy wyspotowane. Nie wiem jakim cudem, bo przecież nasz bohater cały czas w krzaczkach stał. O, tam artylerię może wyspotował. No tak, no tak, artyleria. No, jak sama podjechała. <laughs> Okej, osiemset pięćdziesiąt osiem asysty. Ale mówię, ten czołg jest już przestarzały. Także granie nim to tak troszeczkę e, wspominanie starych czasów i zaklinanie rzeczywistości. Jeżeli lubicie Cometa, dajcie znać. Ja myślę, że Comet po prostu to jest przeżytek. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.